Ja myślę, że powinniśmy przede wszystkim dbać o to, żeby nie walczyć ze sobą, zastanawiając się nad wojną narkotykową, tylko żeby współpracować ze sobą, prawda? Więc wyobrażam sobie, że nowy kształt prawa powinien uwzględniać kilka istotnych dyrektyw. Po pierwsze, ja mieszkam i pracuję w Łodzi i często bywałem w restauracji, która była naprzeciwko trzech położonych przez ściany ze sobą sklepów z dopalaczami przez cały okres 2009 i ładny kawałek 2010 roku. Dzieciaki się ustawiały w kolejkach tam, prawda? Ja myślę, że mieliśmy okazję jako społeczeństwo doświadczyć sytuacji, w której młodzi ludzie dostają wyraźny komunikat, że używanie narkotyków jest okej. Ja rozumiem, że to nie, że dopalacze to nie marihuana, tak? Ale jasne, ale to był sygnał i widzieliśmy reakcję młodych ludzi na to. Więc w moim przekonaniu nie stać nas jako społeczeństwo na to, żebyśmy fundowali sobie kolejne podobne doświadczenia. To jedna dyrektywa. Nie dawać takich sygnałów, które by uruchamiały tendencje i tak bardzo obecne, zwłaszcza wśród młodych ludzi. Ale pojawia się w związku z tymi wydarzeniami wokół dopalaczy inne pytanie. Jak to się dzieje, że tak wielu młodych ludzi chce używać narkotyków? I to nieprawda, że oni nie wiedzą o szkodliwości. Na przykład wiedzieli o szkodliwości dopalaczy, wtedy prowadziłem zajęcia we wszystkich gimnazjach łódzkich. Młodzi ludzie doskonale sobie zdawali sprawę, może nie z wszystkiego, ale z bardzo wielu aspektów szkodliwości tych nowych substancji i mimo to ich używali. I to jest pytanie oczywiście już nie o kształt prawa, przynajmniej nie o doraźne rozwiązania jego, tylko raczej o to, w jaki sposób doprowadzić do tego, żebyśmy jako społeczeństwo lepiej sobie radzili z socjalizacją młodego pokolenia, bo na razie jesteśmy tutaj kompletnie bezradni. Dyrektorzy mnie oszukują w żywe oczy, że u nich nie ma narkotyków w szkole, a ich uczniowie, którzy gadają ze mną w sąsiednim pokoju, opowiadają, jak się bierze na przerwach, prawda? W kolejkach. Więc dopóki szkoły i bardzo wiele innych instytucji państwowych będą prezentowały tak obronny i nieskuteczny stosunek do narkotyków, dopóty my, rozmawiając o rozwiązaniach prawnych, nie będziemy w stanie poradzić sobie z tym, co jest najistotniejsze tutaj. Mianowicie nie będziemy mogli młodym ludziom pomagać w rozwoju, a wielu z nich to są młode osoby, które są kompletnie pozbawione wsparcia, mają puste życie, toksycznych przyjaciół, źle funkcjonujące rodziny, brak wizji siebie w przyszłości, brak własnych zainteresowań. Ja myślę, że te rozwiązania Które zostały zaproponowane w tym nowym kształcie ustawy, trzeba by było poprawić, bo ja się nie zgadzam z panem ministrem Kwiatkowskim, że skoro przepis jest mądry, ale nierealizowany, to w takim razie przepis jest, trzeba uznać za udany, a przekonywać ludzi. Po prostu prawo jest do poprawki. I trzeba się zastanowić nad tym, jak tę poprawkę wykonać.
Dziękuję bardzo.